Są na to duże szanse.
Hej! Liman zgodził się nawiązać współpracę z gildią.
Tak? To świetnie! Jak go do tego namówiłeś?
Wysłał mnie na poszukiwania swojego zaginionego kolegi. Znalazłem go martwego, ze zniszczoną siecią, na której zależało Limanowi. Naprawiłem ją i tyle.
Bardzo dobrze. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Możesz być pewien, że opowiem o tobie Lorenzo. Na pewno będzie zadowolony.
Hej! Udało mi się zdobyć potrzebne nasiona.
Pokaż mi je. Wspaniale! W takim razie możemy zaczynać. Weź te paczuszki, do każdej dałem odrobinę nasion i nawozu. Teraz chodź za mną. Pokażę ci, gdzie je masz zasadzić. Jesteśmy na miejscu. Wcześniej zdążyłem postawić dwa ule gotowe do przyjęcia nowych lokatorów, więc gdy tylko kwiaty zakwitną, będziemy gotowi do produkcji. Nie traćmy czasu! Bierz nasiona i do roboty.
Dobra robota, chłopcze. To co? Może coś chłodnego po pracy?
Chętnie. Co teraz? Kiedy miód będzie gotowy?
Myślę, że za kilka miesięcy będzie można spróbować pierwszego słoika, później tylko poczekać kilka lat i pyszny miód pitny będzie gotowy.
Ile?
Spokojnie, żartuję! Niebieski bez kwitnie bardzo szybko. Przy dobrej pogodzie nawet za kilka tygodni spróbujemy pierwszych próbek miodu. Odwiedź mnie za jakiś czas, może akurat będzie już coś do skosztowania.
Hej, ty! Twój niedźwiedź jest już martwy.
Niemożliwe. Dałeś mu radę? Myślałem raczej o przegonieniu go, a ty od tak go zabiłeś? Nie próbujesz mnie czasem oszukać, chłopcze?
Jak chcesz, to możesz sam przejść się do zagajnika za zakrętem i zobaczyć jego truchło.
Nie, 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 nie. Twoje słowo będzie mi musiało wystarczyć. Tak czy inaczej, oto twoja nagroda.
Cholera, jesteś wreszcie. To bagno to istny koszmar. Może nie ma tu żadnych zabieganych mieszczuchów, ale to całe robactwo mnie wykończy. Może tym razem zaproponujesz coś mniej bagnistego.
Zastanówmy się. Chyba nie mam żadnego pomysłu.
W takim razie wracam do miasta. Gdybyś jednak coś wymyślił, wiesz, gdzie mnie szukać.
Cholera, jesteś wreszcie. To bagno to istny koszmar. Może nie ma tu żadnych zabieganych mieszczuchów, ale to całe robactwo mnie wykończy. Może tym razem zaproponujesz coś mniej bagnistego.
Zastanówmy się. Chyba nie mam żadnego pomysłu.
W takim razie wracam do miasta. Gdybyś jednak coś wymyślił, wiesz, gdzie mnie szukać.
Cholera. Co się dzieje?
Witaj, kim jesteś?
Jestem Lucy. Możesz u mnie kupić najlepsze łuki na wyspie, a także wiele przedmiotów niezbędnych dobremu łowcy. Moja rodzina od pokoleń wydaje na świat najwspanialszych myśliwych na Archolos, więc dobrze znamy się na wyrobie swoich narzędzi pracy. Co cię do mnie sprowadza? Chcesz rzucić okiem na naszą ofertę?
Członkowie twojej rodziny nadal są myśliwymi?
Ojciec tak, chociaż nie poluje już zbyt często. Teraz jego miejsce ma zająć mój młodszy brat.
Coś nie tak?
Boję się o niego, nie jest w tym zbyt dobry. Najczęściej przesiaduje nad wodospadem i modli się do Adanosa, zamiast ćwiczyć się w łuku. Pewnie nawet teraz mógłbyś go tam znaleźć.
A ty nie szukasz innej przyszłości?
<laughs> Ja? Masz na myśli małżeństwo? Gdy nadejdzie odpowiednia pora, ojciec na pewno znajdzie mi dobrego męża.
Hmm, skoro tak uważasz. Chciałbym coś kupić.
Bardzo się cieszę. Zapraszam.
Ej, ty! Kim jesteś?
Na imię mi Gaston, młody człowieku. Jestem myśliwym. Może raczej byłem, bo nie poluję już zbyt często. Swoje w życiu zarobiłem. Teraz korzystam z uroków emerytury.
Czyli co robisz?
Staram się nauczyć syna technik łowieckich. W naszej rodzinie każdy bez wyjątku ma we krwi żyłkę do polowania. Mam też oko na rodzinny interes. U mojej córki Lucy możesz kupić porządne łuki. W wolnych chwilach z kolei raczę się pysznym piwkiem. Ten ciemny wynalazek piwowara z miasta całkowicie mnie urzekł. Naprawdę polecam.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Wiesz, znam się na oprawianiu zwierzyny i wytwarzaniu łuków. Za odpowiednią ilość złota może i mógłbym cię czegoś nauczyć. Ale najpierw postaw mi jedno piwko. Byle nie pierwszego lepszego sikacza, jasne? Mrocznego paladyna.
Proszę, oto twoje piwo.
Wspaniale. Mówię ci, lepszego na tej wyspie nie znajdziesz. Teraz chętnie nauczę cię nawet mistrzowskich technik łuczarskich. I... a co mi tam? Jeśli znasz podstawy oprawiania zwierząt, to pokażę ci też, jak pozyskiwać zęby, ikły zwierząt, rogi cieniostwora oraz serca magicznych istot. Nie, żebym ci życzył spotkania którejś.
A co ze strzelaniem z łuku?
Wybacz, ale tego mogę uczyć tylko członków mojej rodziny. <laughs> Takie mamy zasady. Na pocieszenie mogę ci pokazać, jak stać się zręczniejszym. Wtedy ktoś inny będzie miał podstawy, żeby nauczyć cię łucznictwa. No, i nie chcę za to piwa. Uczenie zręczności samo w sobie jest <laughs> zabawne. Chociaż złoto chętnie przygarnę. <laughs>
Wszystko w porządku?
Sytuacja na wyspie się pogarsza. Wszyscy robią zapasy żywności, więc muszę polować coraz więcej. To się nie skończy dobrze dla przyrody Archolos.
Nauczysz mnie czegoś o polowaniu?
Nie ma sprawy. Zobaczmy, jak ci pójdzie.
Jak wyrywać rogi cieniostworom?
Musisz umiejętnie naciąć skórę wokół nich, tak, żeby odsłonić nasadę. Wtedy podważasz ją jakimś mocnym ostrzem i luzujesz. Poluzowanym rogiem wystarczy pokręcić w różne strony. W końcu uda ci się go wyciągnąć.
Jak pozyskiwać serca magicznych istot?
Kamienne golemy wystarczy grzmotnąć parę razy w tors, aż zrobi się szczelina. Sięgasz do niej i wyciągasz serce. W przypadku bagiennych musisz też odgarnąć błoto, którym są pokryte. Co do innych istot... Mm, wątpię, byś miał okazję spotkać na Archolos, demona czy inne pomioty Beliara, ale zasada działania w ich przypadku jest taka sama. Jesteś urodzonym łowcą. Nie potrafię nauczyć cię niczego więcej.
Kim jesteś?
Ojciec obdarzył mnie imieniem Nelson. Ach, oczywiście, przecież musi być w stylu naszych przodków. Wielka rodzina z wielkimi łowieckimi tradycjami. Prowadzimy z ojcem i siostrą zakład łuczarski. Więc jeśli chcesz coś kupić, coś przydatnego na polowaniu, zajrzyj do mojej siostry, Lucy.
Ładny łuk.
Oddałbym ci go, gdyby ojciec nie połamałby mi za to nóg.
O czym ty mówisz?
Ojciec mój, Gaston, jest myśliwym, tak jak jego ojciec i każdy mój przodek. Za chwilę skończę dwadzieścia lat i zgodnie z naszym zwyczajem muszę przynieść róg cieniostwora.
W czym problem?
W czym problem? Widziałeś kiedyś cieniostwora? W tym, że ja nie jestem myśliwym. Rozszarpałby mnie na strzępy. Brr. Wolę o tym nie myśleć. Ale czekaj, ty wyglądasz na doświadczonego wojownika. Mógłbyś mi pomóc.
W sumie, czemu nie?
Uff, bałem się o tym komukolwiek powiedzieć. Dobrze, że trafiłem na porządnego gościa. Od pokoleń każdy w mojej rodzinie był myśliwym. Zazdroszczę mojej siostrze, Lucy, że może spokojnie się uczyć i zajmować handlem. Sto razy bardziej wolałbym udać się do klasztoru, zdobywać wiedzę, szacunek. Nigdy nie czułem pociągu do łowiectwa. Ojca to nie obchodzi. Mam być myśliwym i już. Jednego syna stracił podczas polowania, a ja będę kolejny.
Na pewno nie da się przemówić twojemu ojcu do rozsądku?
Próbowałem wiele razy, ale skończyło się tylko piekącym tyłkiem. Nie, nie jestem w stanie go przekonać.
Czego więc ode mnie oczekujesz?
Chodźmy razem na polowanie. Może we dwójkę uda nam się tego dokonać.
Chcesz zabić cieniostwora?
Muszę! Na litość bogów, nie słuchasz mnie? Dobrze zapłacę. Powiedz tylko, kiedy będziesz gotowy. Będę na ciebie czekał w pobliżu wieży sygnałowej.
Nie możesz po prostu kupić tego rogu i powiedzieć ojcu, że go zdobyłeś?
Nie, to się nie uda. Muszę zdobyć ten róg uczciwie albo zginąć. Chyba się nie rozmyśliłeś. Widzimy się pod wieżą strażniczą.